Kanał Bóg Wszystkim, w krzyżu zbawienie. Modlitwa miłości do serca Pana Jezusa. Panie Jezu, wiem, że Twoje przenajświętsze zranione serce, pomimo cierpień, które zaznało od świata, ludzi grzesznych, którzy ukrzyżowali Ciebie za miłość Twoją, której po ludzku nie potrafili zrozumieć, to mimo tego kochasz nas tak mocno, z czułością i największym oddaniem. Ty i cała Twoja dobroć jest niepojęta. Pragniemy całym sercem zbliżyć się do Ciebie, przylgnąć i przytulić się i poczuć Twoją boską miłość. Ty nas prowadzisz przez całe swe jestestwo, Twoje przenajświętsze serce według Twego upodobania wylewasz na nas dzieci swe zdrój łask potrzebnych do tego, aby się spotkać z Tobą w Królestwie Niebieskim. Prosimy, wskazuj nam drogę z Twoją ukochaną Matką Maryją, która może wyprosić u Ciebie każdą łaskę dla nas grzeszników. Błagamy, abyśmy byli napełnieni Duchem Świętym i Twoją przepotężną mocą miłości, wyzbywając się lęków i niepokojów, które przeszkadzają nam być bliżej Ciebie. Prosimy Cię, Jezu, ukryj nas w swoim przenajdroższym, przenajświętszym sercu. Daj nam, prosimy, siłę, miłość, nadzieję i mocną wiarę, tak abyśmy jako Twoje dzieci, pełni światła, mogły służyć Tobie i ludziom w świetle prawdy Twojej drogi i życia, którą nam wyznaczyłeś, abyśmy wypełniając nasze powołanie tu na ziemi, spotkali się z Bogiem Ojcem, z Tobą, Panie Jezu Chryste, i z Twoją Matką Niepokalaną Najczystszą Maryją, w pełni chwały w Twoim Królestwie. Ufamy, prowadź i kochaj nas, powierzamy się z miłością i oddaniem. Kochamy i do Ciebie należeć pragniemy. Amen.